Jestem na stoisku firmy Koenigsegg przy modelu, który się nazywa One:1. Skąd ta nazwa? Otóż samochód ten waży 1341 kg i tyle też ma mocy. 1341 koni mechanicznych, czyli stosunek masy do mocy to jest 1 do 1. One:1. Moment obrotowy to jest 1371 Nm, a to wszystko z jednostki V8 o pojemności 5 litrów. Producent deklaruje, że do magicznej granicy 400 km na godzinę ten samochód rozpędza się w zaledwie 20 sekund. Co więcej, kiedy zechcemy wyhamować z 400 do zera, możemy to zrobić w 10 sekund, a więc efekt jest taki, że w ciągu 30 sekund możemy być po drugiej stronie 400 na godzinę i znowu się zatrzymać. Brzmi niewiarygodnie, prawda? Ale niewiarygodne to jest dopiero to, że 400 km to nie jest bariera dla tego samochodu, bo ten samochód według deklaracji producenta można rozpędzić nawet do 450 km na godzinę.